Hej wszystkim, z tej strony Judith i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj jest Gabrielle nie nagrywa, ponieważ zepsuł jej się program do nagrywania i nie słychać głosu i to jest smutne. <laughs> Mamy już te odznaki, ponieważ nagraliśmy to raz, no i się zepsuło. I ogólnie aktualizacja jest dosyć mała, ale fajna. Tak. I co zostało dodane? Został dodany wyścig Madison z jak on się nazywał?
Night Dustem.
Nice Dustem, tak. I stroje syreny oraz włosy dwukolorowe, takie. Tylko że no, poczekajcie, bo ona mi tu coś pokazuje, ja się z tego śmieję, poczekajcie. No, takiego modelu włosy, tylko że dwukolorowe. No, takie połączone o kolor, takie wiecie, o co mi chodzi. To co, lecimy robić wyścig drugi raz ponownie, <laughs> ale dobra, lecimy, to już, o, tutaj hejka w ogóle, heja.
O nie, słuchajcie, właśnie patrzę na Instagrama i te nowe Andaluzy mają jakąś animację, że jak się naciśnie spację, to będą tak wymachują nogami.
No, a będą nogami, ja się z tego właśnie przed chwilą śmiałam, ale fajne to.
Czyli będą kosztowały więcej niż 900 starcoin.
Co?
Smutek.
Jak będą po prostu, a, smutek. No, ej, dobra, nieważne, lecimy wyścig.
Dlaczego? Ja nie mam tyle.
No, przykro mi. Nie, no, a ja mam tyle, na pewno mam tyle, no nie mam, no.
O, wszystko wszyscy pokazują na tym białym, to mi się najbardziej.
Tak, mi się podoba najbardziej ten taki jabłkowity, myszaty, jabłkowity, ponieważ ja uwielbiam tę maść, no widać to po moim Luzytanie i po innych koniach.
Siwy.
No i tak to ogólnie ten. I możecie zobaczyć spoiler na Instagramie i YouTubie. Tak, jeszcze Esso nikt nie dodało, w poniedziałek nie dodał spoiler, ale możecie już zobaczyć spoiler. Ja widziałam i są po prostu piękne. Ich dębowanie jest po prostu, no.
Przepiękne, ale mają nową animację i
Tak. Mają animację, wymachiwanie takimi nogami, trochę to jest takie realistyczne, ale one wymachują nogami i idą dalej, więc no tak jak Luzytany podobnie, ale no, bo to jest styl.
tak. Będą kosztować 900 coś.
Tak? Skąd wiesz?
Bo wiadomo jest
Czy będą kosztować 600? No dobra, nie wiem, to jest akurat nieważne.
Nie oszukujmy się.
Ale 700, 800 błagam, żeby kosztowały, bo ja naprawdę nie chcę tak dużo Star Pointsów na nie wydawać. Bo no dobra, no.
Ale no, to są piękne koniki.
Pozbierało się trochę, ale no. Pokaż mi jeszcze.
W sumie wstawiłem wam gdzieś filmik, wstawimy?
Nie. <laughs> Bo możecie sobie zobaczyć na Spoilers na Instagramie, tam jest ten.
Star Stable Spoilers na Instagramie.
I możecie zobaczyć na YouTubie tutaj swoich tych koni, oczywiście. No, spoileruję wam tutaj, gdzie można je zobaczyć, no ale no. Jak ktoś nie chce, to nie trzeba. Ja nie będę wam tutaj już zdradzać wszystkiego innego.
Wpadajcie też na mojego Instagrama
Tak, możecie wpadać na Instagrama Gabrielle Birchmaker oraz mój Judith Swiftkin.
Maker. Kurczę, nie.
O, i Śipka z klubu, pozdrawiamy. I co? I no to Madison tak to wygląda ogólnie.
Ja będę...
I znowu 5. O, fajnie nawet w sumie. I tak, i teraz następne rzeczy są w Forcie Pinta. I to trzeba będzie zobaczyć. No. I co? Lecimy i lecimy do autobusu i zobaczymy sobie to. Ogólnie bardzo mi się podoba. To są takie... Nie wiem skąd pomysł na te syrenie ciuchy, jak to, że to powiem, ale no. Nawet fajnie. Fajnie. To co, lecimy. Ogólnie tak możecie też dołączyć do naszego klubu. O, ile osób jest aktywnych w ogóle, nie? Do naszego klubu Fantastyknice, zapraszamy. Możecie wpisać w komentarzu, jak chcecie dołączyć. Było spotkanie, już mówiłam chyba. A nie wiem, godzinę trwało spotkanie. Od 13 do 14 i ogólnie zepsuł mi się odcinek, nagrywaliśmy z nimi, ale zepsuł mi się odcinek i no i nagrywamy bez nich, niestety smutek, ale no. Lecimy sobie do JCP i tak. I to powinno być na górze, tak? Tak na górze, nie? Chyba jest. Najpierw pojedź, a gdzie szybciej?
No nie wiem, zależy.
Zobaczymy sobie, pobiegnijmy sobie. A tu jest bliżej, dobra.
Ja w ogóle tu czekam sobie na ciebie jeszcze w tym południowym kupecie, nie wiem czemu.
Po co? Coś oglądasz na telefonie, no brawo ty.
Tak, mi się zepsuł program nagrywania i ten.
Czekajcie. Okej. Fryzjer. I tu są chyba te trzy nowe. Tu są normalne. O, jest, dobra. Nie no, ładna fryzura, ładna taka. Czy mi się zdawało tylko, że to jest taki bardziej morski kolor tam u góry? A ja myślałam, że to jest zielony na zdjęciu, ale nieważne.
No. Wiecie, że już tam ludzie z innych krajów, na przykład z Anglii, już mają te Andaluzy dodane do gry?
No. No niestety my jeszcze nie mamy.
Smutek, no.
I tu jest... Ej, nie, nie chcę tego kupować. O matko, dobra. Tu jest taka granatowo, fioletowo, różowa fryzura, ładna, ładna, nie powiem, że brzydka, ładna nawet. No tak. I tak. Następna to jest różowo, pomarańczowa, taka jasna pomarańczowa. Też modelu moich włosów prestiżowych. No i tak to wygląda ogólnie. Jakbyście słyszeli jakieś szumy, coś, jakieś gadanie czy coś, to Gabrielle was przeprosi za to, bo coś ogląda.
Tak, przepraszam, bo coś oglądam.
No. Jakoś to było chyba wyżej, czy mi się zdaje. Dobra, ale to nie jest aktualizacja. I tak to wygląda ogólnie. Właśnie są takie fajne jakby uszy, że tak powiem, ale nie wiem co to jest, chyba uszy takie wodne. I co? I czekaj.
I tak, co nie? Dobra, tak to wygląda. Ogólnie to wygląda trochę tak staro na tej postaci, że tak powiem, ale no. Tak to wygląda. Strasznie drogie jak na takiego ciucha. No i spodnie. Jakieś spodnie. Spodnie, wszystkie, czekajcie. Wszystkich kolorów. No nie no, ładne, ładne. Bardzo mi się podobają, ale no, za drogie moim zdaniem. Buty 55 star coinsów. Tak. No i już tutaj przechodzi temat na uszka. Wyglądają one w taki sposób. Postać, dobra. No nie trzep się jakoś dziwnie. Tak to wyglądają te uszy. To są takie jakby syrenie uszy. Mi się podobają te takie te fioletowe.
Mi się te zielone podobają.
No i zielone i siwe takie. A to już starsze. Tak.
To wszystko w tej aktualizacji. Nie, tak.
No, niestety. Tak.
A to słabo. Znaczy, no.
No fajna aktualizacja, tylko ja czekam na te Andaluzy i one liczę na to, żeby kosztowały trochę, były tańsze.
Ja też. Żeby kosztowały na przykład 700 Starcoins, 750.
Tak. Ja bym chciała, żeby one kosztowały 700 Starcoin, 750 Starcoin, tak jak trakeny, ale no one mają animację dodatkową, to pewno będą kosztować tyle, ile lipicany, Mustangi i te, więc no.
No są takie piękne. Ale
To akurat jest już pewne, ja po prostu będę musiała pozbierać.
Lusitany. A mamy teraz piękne.
Ja nie lubię zbierać Starcoinów. Kupić też, bo kupić to wiadomo.
A to już koniec odcinka chyba, co?
Tak, no.
No nic.
No nic, no o. Krótki odcinek, 8 minut, no dobra, ale no. Aktualizacja taka, no, taka sobie.
No taka sobie.
Ale fajna, podobają mi się te i się wylogowała.
Tak.
No, tak. Ja wam bardzo dziękuję za odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
I mam nadzieję, że słuchajcie, nam aktywność lepsza, mam nadzieję.
Aktywność będzie trochę lepsza. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję, będzie nam bardzo miło. I miły komentarz oczywiście o odcinkach lub pomysły na odcinki jakieś. I jeśli pod tym odcinkiem będzie 5, dobra, nieważne, 5 łapek w górę, bo niestety jeszcze takie, no dobra, dobiliśmy 10 łapek w górę, ale to było pod pierwszym filmikiem chyba 5 miesięcy temu, jakoś tak.
Będzie.
Ale no, nie,
Wbijcie 5 łapek w górę i będzie kolejny filmik. Tak.
tak, no, ale no i tak będzie się pojawiać aktualizacji środowej, bo no co, no bo co innego, to nie? Ja wam bardzo dziękuję za odcinek, już to mówię drugi raz. A my
I pa pa!
widzimy się już w kolejnym odcinku w środę następną. Pa, pa!